Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii pod tytułem I'am Hero Zero. Tak, jest to moja czwarta seria na moim kanale. Ale Terraria niedługo się zakończy, niestety. Ale dobra, o tym kiedy indziej może. Hero Zero gra typu tak jak Krzak jest Fidget, mniej więcej, tylko jak patrzę sobie postać, widać, że no zresztą zorientujecie się, jakiego to jest. Dobra, będziemy mężczyzną. Jakąś głowę sobie tu fajną wybierzemy. Fryzurę jakąś śmieszną. Fajną jakąś taką. Śmieszną. Nie wiem, bo się nie będziemy. Już grałem trochę w tą grę, żeby tak mniej więcej się w niej obeznać, prawda? Może to. Dobra. Oczy. To są śmieszne. Brwi. Mogą być. Akcesoria. Może być pieprzyk. Nos. Jakiś w miarę normalne usta. Kolor skóry. Broda, wąsik. Nie chcę mieć broda, ani wąsika, nawet jakiś taki, nie wiecie co. Akcesoriów nie zrobimy. Ej, nawet jakiś ładny brzew. Dobra, dalej. Nazwa bohatera. Damy sobie kaktusik. Nie wiem, tak wymyśliłem. E-mail. Aha. Ja nie zmieniłem światów, prawda? Idziemy na PL6. Jeszcze raz musimy stworzyć. Po prostu takiego samego zrobimy. I będzie dobrze. Ładuj się. Szybciej. Szybciej. Dobra, robimy szybko takiego samego. Okulary. Okulary chcę mieć.
O, i tak mi się podoba. Dalej. Kaktusik. 12. E-mail. Tak jak zawsze. Dobra. Zapisz, proszę. Zadziałaj. Jest! Działa. Dobra, na początku będziemy mieć samouczek. Ja to, wiecie, ogarniam. Więc tam będziemy robić wszystko zgodnie z samouczkiem, żeby coś tam... Dobra, robimy misję. Misja czasowa. Tak, są trzy... Tutaj są chyba dwa rodzaje misji, z tego co wiem. Misja czasowa oraz misja walki. To jest właśnie misja czasowa, po prostu czeka się czas i jest to pewne, że się wygra. A ta opcja misja, znaczy walki, się po prostu walczy tak jak na arenie. Potem też pewnie pójdziemy na arenie. Tak tutaj, jak w Shakes and Fidget są grzybki, tutaj są pączki. Tutaj można zakończyć natychmiast za jednego pączka, ale ja mam dopiero 5 tych pączków, więc nie będziemy zakończać. Jeszcze się dużo pojawi, na przykład jak tam w Shakesie jest, o właśnie ta zbrojownia czy gabinet magii, to tu jest lumpex. Tak, po prostu gra jest śmieszna, totalnie śmieszna. Są lepsze animacje to niż w Shakes and Fidget. Właśnie tych gier właściwie nie można porównywać, bo Shakes and Fidget to jest taka trochę gra fantasy, tak? A to jest taka gra dla bardziej rozluźnienia się, robisz sobie, no nie robi się co chce, jak w Minecrafcie czy coś, ale to jest takie śmieszne. Dobra, pierwsza misja zakończona. Mamy już poziom drugi, jesteśmy teraz dzielnicowym frajerem. Dobra, możemy teraz dodać sobie 2 punkty umiejętności. Najlepiej według mnie inwestować w siłę i właśnie w... Co to było? Intuicję. Dobra, idziemy do lumpeksu. Tak jest. Dobra, sobie coś kupimy, zobaczmy. Inteligencja plus 4. Kondycja plus 4. Siła 2, inteligencja plus 2. Siła plus 4, intuicja plus 1. Intuicja plus 4. Intuicja plus 13, ale to jest za pączuszka, to nie. Kondycja plus 3, obrażenia 3, siła plus 5 i to było... Wiecie co, ja bym na razie kupił? To. Okej. I teraz właśnie tutaj jest arena. Pójdziemy według tego. Każdy ma wybrać wiolę, no to okej, żeby tam nie było. Tak jak w... A, dobra, to kiedy nie powiem. Ale śmieszne.
Chciałem pokazać tą walkę, bo ona jest śmieszna. Chyba przegramy to, wiecie. Ha, a właśnie, to jeszcze można uniki robić. Nie zawsze dostajemy obrażenia. To jest całkiem spoko, ale przegramy to. Tak! Pierwszy odcinek, pierwsza porażka. Żeby było tak, wiecie, ładnie, symetrycznie. Dobra. Tutaj mamy misję, jakie możemy robić. Okej. Weź udział w swojej drugiej misji. No to dobra, idziemy robić jakąś tam misję. A czekajcie, zaraz wam powiem. To jest drużyna, czyli jakby gildia, tutaj można kupować oponki, tutaj jest ranking, jakiś wspomagacz, tego jeszcze nie ogarnąłem. Jakieś zadania nadzwyczajne, tego też jeszcze nie sprawdzałem. Trening, że możemy właśnie te 4 podstawowe podnosić. A tutaj praca, czyli jakby warta. No resztę już wiecie. Dobra, idziemy jakieś misje. Pokażę teraz misję walki. No i tutaj będziemy... Musimy też poczekać znowu minutę, ale to nie szkodzi, myślę. No to patrzymy, którzy jesteśmy może w tym czasie w rankingu. Gdzie jesteśmy? Aha, tutaj. 24 180! Brawo! No, dobra. No zostało to krótkie, minutowe, to ja nie będę robił cięć, bo to się nawet nie opłaca. Więc... No, naprawdę się nie opłaca, bo co tam na minutę będę robił cięcie, bez przesady, tak? A w tym czasie można coś powiedzieć na temat kanału, coś w tym stylu. Dobra, musimy jeszcze chwilę, prawda? Boże, ja wpiąłem mikrofon, wpiąłem, Boże, ja się przestraszyłem. Dobra. Jeszcze 10 sekund, niecałe. Tym razem walkę już sobie pominiemy, bo czasem to długo trwają. Zobaczymy, z kim walczymy. Jestem ciekaw. Z agentem ubezpieczeniowym. Dobra, pomińmy. Brawo, wygraliśmy ledwo, ale wygraliśmy. No idziemy z powrotem. Zakończ. Widzicie, za jak niektóre misje dostaje się tyle, że wiecie. Ja jak grałem dzisiaj, to jeszcze było, chciałem sobie przypomnieć wszystko. Poczekajcie, zrobię cięcie. Dobra, już jestem. Szczerze nie wiem, ile trwa już odcinek. Nie wiem, z 5 minut może trwa? Nie wiem. Na razie robimy sobie może misję walki. Tak dokładnie. Jak już słyszeliście, wcześniej powiedziałem, że seria z Terrarii zostanie zakończona. Tak będzie niestety, bo tak z ciekawości zobaczyłem, jak inni Nagrywają te terrarie, to oni nagrywają dużo lepiej ode mnie i nie ma co się oszukiwać. Ja jestem w tym bardzo cienki. Jak się coś tam poduczę, bardziej będę ogarniał tą grę, no to prawda, może wtedy znowu nagram, a tak to będą teraz te trzy serie, czyli poradniki, Shakes and Fidget oraz I'am Hero Zero. No właśnie. I dobra, jest ta minuta, nie będę robił cięcia, tak to wytłumaczyłem, nie muszę robić oddzielnego odcinka jakiejś informacji. Dobra, to mi się wydaje, że po tym, jak to się nazywa, misji, już skończymy pierwszy odcinek. Dobra, zobaczmy. Czy ja wziąłem walkę? Tak. Aha. Nie. Walczymy z dzwonkowymi żartownisiami. Musiałem odmienić żartownisie. No, jak przegramy z dziećmi, to się pogrążę. Wy nie słyszycie, ale takie dźwięki, jakie oni wydają, czasami są po prostu powalające. Dobra, udało nam się wygrać, więc czekajcie, jeszcze pójdziemy do bohatera, tu będziemy zaczynać i kończyć. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i grał z wami The Kacperus. Cześć!